No cześć, kolejny dzień w raju. <laughs> Lecimy sobie na paradę Pułaskiego. Jest już słoneczko, czyli wychodzi na to, że Nowy Jork wyszedł z kłopotów pogodowych, bo ostatnio były powodzie, wlewało się normalnie do korytarzy Subwaya. Autobusy nie jeździły, Subwaye opóźnione. No ale dzisiaj niedziela i jest to słoneczko, nie? Zobaczymy, ile będzie ludzi. Nie byłem jeszcze na tej paradzie nigdy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Coś jedzie, ale to czy to z tej strony? Czy nie? Jedzie emeczka.
A fool in love with you. A fool in love with you. A fool in love with you. Thank you. Thank you very much.
No, dojechaliśmy na Brooklyn. Oczywiście spóźnieni. Nie może być normalnie nigdy, nie? Jak będzie kiedyś inaczej, to na pewno o tym wspomnę. Jak nie będę spóźniony albo wszystko potoczy się po myśli. No, niby jeszcze kawałeczek. Jak na razie nie widać Polaków z białymi flagami. Ja jestem ubrany na czerwono-biało. Chociaż powinienem być na biało-czerwono. <laughs> Moja córka mówi, że to pomarańczowa kurtka.
Przestań! Jest kolejne. Możesz to wyłączyć, to już.
Jeżeli myślicie, też uważacie, że to pomarańczowy jest kolor tej kurtki, to napiszcie w komentarzu. Zobaczymy, jaka będzie statystyka. Dobra. Oczywiście nawigacja nas zawiodła. Poszliśmy w inne miejsce, no ale to było do przewidzenia, nie? Dlatego sobie teraz idziemy, mamy jeszcze 15 minut drogi i podziwiamy sobie piękną architekturę Manhattanu.
Parada się ale oni już do... Nie.
Mieliśmy być już na miejscu. I się okazuje, że poszliśmy zupełnie w inne miejsce. Już nigdy nie zaufam mapom Google na słowo. No i mamy jeszcze ogólnie teraz musimy znowu jechać F-ką. 20 minut drogi. Pisałem to, co było na plakacie napisane, nie? No ale się okazało, że nie w tej kolejności. No, chyba dotarliśmy, nie? Nareszcie. Ale powiem wam, że jestem odurzony. W Subwayu leżał bezdomny. Bez butów. I trochę zapiło. Szczypało w oczy. No ale cóż, trzeba się z tym pogodzić, nie? Oj, sorry. Zbliżamy się do celu.
Z dumą prezentujemy Państwu Polską Słowiańską Federalną Unię Kredytową. Otwiera nam głównego sponsora Parady Puławskiego.
Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa to największa polska instytucja finansowa poza granicami Polski, zarazem największa etniczna unia kredytowa w Stanach Zjednoczonych. Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa ma obecnie 21 oddziałów w czterech stanach: Nowy Jork, New Jersey, Illinois i Pensylwania oraz biuro kredytów hipotecznych w New Britain, Connecticut. Nasza Unia obsługuje ogółem ponad 140 tysięcy członków i współwłaścicieli kont, posiada ponad 2,5 miliarda dolarów aktywów.
Tutaj również telewizja Polonia, dzięki której możecie obserwować transmisję na żywo na kanałach telewizji Polskiej poprzez telewizję satelitarną.
Jest z nami Natalia Kowalec.
Kanał Telewizji Polskiej jest poprzez Polaków mieszkających za granicą, jest również finansowany ze środków Polskich oraz szkół zagranicznych, dystrybuowany również w Polsce. TVP Polonia obchodzi w tym roku 30. urodziny. Rozpoczął regularną emisję 21 marca 1990 roku.
Let's welcome the Polish Consulate and the Polish government representatives.
Witamy polską szkołę Konsulacie Generalnym Rzeczypospolitej Polskiej w Nowym Jorku. Istnieje ona już od 50 lat. Jest jedną z trzech szkół funkcjonujących przy placówkach dyplomatycznych na terenie Stanów Zjednoczonych. Obecnie uczęszcza do niej prawie 300 uczniów. Są to dzieci Polaków tymczasowo przebywających w Stanach Zjednoczonych, a także dzieci Polonii amerykańskiej. Od kilku lat dyrektorem szkoły jest pani Aneta Prejsnar, a od tego roku wicedyrektorem jest pani Joanna Modzelewska. Szkoła realizuje programy nauczania edukacji przedszkolnej, języka polskiego oraz wiedzy o Polsce z uwzględnieniem ram programowych kształcenia uzupełniającego. Jest miejscem, gdzie pokolenia dzieci i młodzieży zdobywają wiedzę na poziomie szkół w Polsce i poznają polskie dziedzictwo kulturowe przekazywane im przez zespół.
And today would not be possible without the many generosity of our most kind sponsors of our parade. The EU has 22 branches in 4 states.
Z dumą prezentujemy Państwu Największego sponsora naszej parady, Polsko-Słowiańską Federalną Unię Kredytową. Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa to największa polska instytucja finansowa poza granicami Polski i zarazem największa etniczna unia kredytowa w Stanach Zjednoczonych. Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa ma obecnie 22 oddziały w czterech stanach: Nowy Jork, New Jersey, Illinois, Pensylwania.
The Polish Slavic Federal Credit Union serves over 140,000 members and joint account holders and has more than $2.5 million in assets. Not only does it provide financial assistance to Polish American community, but it also supports Polish American organizations, parishes, and schools. Since 2001, the organization has been running a scholarship program for Polish youth.
Pani Natalia Kowalec!
A wy 71 idziecie?
Natalia Kowalec!
Natalia Kowalec, Kochani, gorące brawa, raz prezentujemy Państwu Polsko-Słowiańską Federalną Unię Kredytową od wielu lat głównego sponsora Parady Pułaskiego. Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa ma obecnie 22 oddziały w czterech stanach. Nowy Jork, New Jersey, Illinois, Pensylwania oraz Biuro Kredytów Hipotecznych w New Britain, Connecticut. Kompania obsługuje ogółem ponad 140 tysięcy członków i współwłaściciel kont i posiada ponad 2,5 miliarda dolarów w aktywach. Zostań członkiem Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej już dzisiaj. Pracujmy razem na dobro Polonii w Stanach Zjednoczonych.
Dobra, wyrwaliśmy się z parady i zawracamy, idziemy jeszcze raz, bo mamy dwie córeczki w sumie, bo my szliśmy jako polska szkoła. Teraz idziemy z młodszą w pochodzie. Jak widzieliście, prezydent na miejscu był. Dał sobie zrobić zdjęcie. Ale jedyne, co mnie najbardziej tak, znaczy co zwróciło moją uwagę przede wszystkim, jak go zobaczyłem, to nie wyglądał jak real person, <laughs> tylko jak woskowa. Wyglądał jak woskowa figura. Tyle pudru mu nałożyli, <laughs> że naprawdę, nie? Postoi trochę jeszcze w tym słońcu, to mu to spłynie wszystko. Chyba że dobry produkt. Dobra.
Co kilka streetów leży jakiś bezdomny i śpi.
A w końcu tam
Kto tu mieszka, to już zna takie sytuacje. To jest normalka. Więc nie robi to na nikim wrażenia. Dobrze, że pogoda dzisiaj dopisała, jest przyjemnie. 3 tygodnie deszczu, a na koniec powódź. No ale teraz jest bardzo fajnie. Trochę ciepło. No, mieliśmy iść drugi raz w paradzie, ale nie wytrzymaliśmy i wracamy, bo trochę się impreza przeciąga. Kogoś tam musieli reanimować. Się okazało, że prezydent Duda tańczył walca. To też nie było w programie i trochę to zabrało czasu. No a też to tak jest też problem, bo jak się idzie tą paradą, to w połowie parady nagle stoi prezydent. No i parada nie może iść dalej, bo każdy chce sobie nagle zrobić zdjęcie, robi się tłum, robi się korek, nie? Każdy chce sobie, no może nie każdy, ale dużo ludzi chce sobie zrobić zdjęcie z prezydentem. Patrzę, która to ulica. Musimy dojść do 45. No i przez to takie opóźnienia. No. Idziemy coś zjeść zaraz, bo żołądki puste. Tu macie całkiem fajny budyneczek.
Syrena się zmienia w syrenę. Dziecko.
Patrzcie, jakie przęsła. Nieźle to wygląda. Tak się zastanawiam, bo znaczy chciałbym poznać waszą opinię, bo my sobie tak lubimy zjeść coś orientalnego czasami, no a mamy dzieci, nie? Gdzie wy chodzicie? W jakie miejsca w Nowym Jorku? Gdzie znajdziecie coś dla siebie i dla dzieci? Ja mówię o czymś, nie wiem, jakieś jedzenie azjatyckie, my lubimy. Kuchnię hinduską, no ale zawsze jest problem, co tu dzieciom dać, nie? Dzieciom zawsze jakieś frytki, ale to nie jest jedzenie, nie? Wiadomo, że dzieci nie lubią takich specyfików wyrafinowanych. No, podzielcie się komentarzami, jak jest u was. Może zegareczek. Od wyboru do koloru. Oj, to grubo.
Trochę tych zegarków tam jest, o kurde. Człowieku. Tak wypolerowane, że się obiłem aż.